<laughs> Jak nie, gramy Ewa dalej.
Czekamy.
Weź ty tam, że zobaczyć, coś ci się nie wyłączyło na Discordzie.
Co miało mi się wyłączyć?
Dyskusje jakieś? Jakie dyskusje? My czekamy, aż dorzuci nas do serwera, Ewa. Już dwie minuty czekamy. <laughs>
Średnia trochę poszła w górę.
No.
Ale stream leci cały czas.
No poza tym ja jeszcze nagrywam ciągle, więc... Gdzie to na odcinki jakieś? O!
O, czas umrzeć.
No.
<laughs>
No nie mogę nic zrobić. No. Znalazło serwera, graczy nie znalazło, to jest dobre.
Bo się rozmyślili.
No.
Coś tu dziwnego się dzieje, albo się im wczytuje dłużej.
Mm. Może to zależy, jak jest łącze? Ja wiem. Akurat
Nie wiem, się, wydaje mi się, że się dłużej, widzisz co, wczytuje grę.
No. No tak, komputer z bambusa. <laughs>
<laughs>
No.
Odkryto dużą instalację Stargazera. Nie jesteśmy pewni, dlaczego wybrał tę lokalizację, ale z powodu dużych napięć politycznych w tej okolicy rząd poprosił nas o osłabienie ich pozycji tak, żeby zwykłe siły zbrojne mogły ich sprzątnąć. Wasze rozkazy są proste. Namieszajcie tam.
Mój członek załogi w końcu zdecydował, że założy lepszą koszulę. <laughs>
Voodoo jeden tu Zeus. Zbierzcie się przy obozie Stargazera i przygotujcie do akcji.
Ciaśniejszy szyk. Ukończmy cel!
Musimy trzymać się razem.
Mm. Giant Joe, gdzie on? A, fuck him. O, jest tu.
Już działa.
Skupmy się na
Fuck.
Chyba zostaliśmy zauważeni.
misji. Czy to było to?
Kuźwa mać.
O, kryształki.
O, kryształki.
Jest tu dziad.
Oż kurwa! Misja zaczęła się strasznie komplikować.
Jak
Zachować czujność, drużyno!
Trzymać się rozkazów. O!
to trzymać się rozkazów, a szybko zginiemy, no nie? O właśnie. Ja morduję chyba boty. No bo nie wiem. To ja morduję boty.
Good.
Niedobrze, bo idziemy w ich stronę chyba.
Zaczynam rozumieć, dlaczego chcą... Drużyno, skupcie się na technikach. Musimy spowolnić ich pracę.
To już chyba wszyscy. Trzymajmy się planu, ludzie. Koniec pod...
Zabierzcie te dyski twarde. Niech się nie marnują, co mają tak leżeć.
No do bezpieczeństwa amunicja.
No chodź do góry.
Co tutaj mamy? A jakby ktoś chciał U M P.
Nope.
Kolejna amunicja.
Dyski twarde.
Mam jeden. Sobie leżą.
Oj, celuję przez...
Drugi. Trzy, czwarty.
O, mikrofala tu nawet chyba mieli.
Ale se wlazłem.
Minę chyba.
Co za parszywa śmierć!
Nie, nie, nie. Wylazłem centralnie na jego strzał.
Dobra, ci podnosi.
Dzięki.
Nie sądziłem, że się z tego wyliżę. Nie ma sprawy.
Tam jest!
Chyba oznaczyłem na chwilę dziada.
Tam, używa maskowania!
Jeszcze go oznaczyłem, fajnie. Bo ja szukam dalej dysków twardych. Hmm?
Gdzieś ty jest.
Dobra, znalazłem wszystkie dyski.
Dział informatyczny przepadł. Teraz wysadźmy komputery.
Jakiś typek ci ładuje w plecy. Dobra.
Nie mam czasu teraz na jakiś lam.
Obszar czysty.
Ja tu Predatora szukam.
O, o, o.
Nieznany kontakt niewidzialny. Super! Jebać to!
<laughs>
<laughs>
Jebać to. <laughs>
O!
Wow. Co, ja za szybko biegłem do niego?
Ja już mam dość na nich.
Ilu tych gości tu mają?
Musimy zniszczyć ich komunikację dalekiego zasięgu. Rozwalcie nadajniki.
Jakiś typek wyskoczył, kuźwa. Coś eks... eksplodowało. A to niszczyć, dobra.
Posiłki są już w drodze.
Czyli to. Yep.
Znajdźcie klucze do serwerowni.
Tutaj! Obszar czysty.
Wejdźcie do serwerowni. Pewnie trzeba poświęcić jej trochę uwagi.
Rozwalcie serwer na kawałki.
Eh.
Jeszcze jedna sprawa. Oczyśćcie bunkier dowództwa. Będzie tam skaner biometryczny, więc wysadźcie wejście.
To co?
Voodoo jeden. Utrzymajcie pozycję aż do wysadzenia drzwi.
On tu idzie.
Wysyłam wsparcie!
Jezus Maria, zapomniałem, że mam paczki amunicji. Ups.
To już chyba wszyscy. Trzymajmy się planu, ludzie. Koniec potknięć.
Dobra. Macie tu.
Tak jak myślałem. Dowództwo przez cały czas się tu ukrywało.
Granat.
No, ten Predator nie ciśnie na naszą pozycję jakoś.
Porządnie się napracowaliście, drużyno. Wysyłam wam współrzędne ewakuacji.
Dobra, ja muszę się uleczyć. A tutaj gdzieś zostawiłem skrzynię amunicji, znaczy paczkę amunicji, Jerry. O. Bo jeszcze powinno starczyć do ciebie. O.
Dobra, dzięki.
Czyli na czterech żołnierzy jedna paczka starczy.
Luz.
Bardzo dobrze. Teraz błoto?
Wszyscy się myją.
Wszyscy w błoto. <laughs> Klimat ma być. <laughs>
Chcę zobaczyć, jak ta obłocona broń by strzelała w realu.
A ciężko i by pewnie by się często zacinała, jeśli chodzi o M cztery.
Albo M szesnaście. <laughs>
<laughs> Weź mi nie mów, M szesnaście co... Nawet ziarenko piachu wystarczyło, żeby ci się broń zacięła.
O.
A akacz? Pfy! W błocie?
Co to jaka się wygina, przyszczalaj.
No.
Jedynie co może go załatwić, to chyba ten... Yy... Dziś o... coś oglądałem i chyba gościu zrobił jakąś mieszankę jakiegoś jedzenia i wtedy to wszystko padło. Akacz się zacinał, ale mógł strzelać, wiesz, tak strzał, zaciąga zamek, strzał, <laughs> zaciąga zamek.
Mhm. Mhm.
O, to może nie ma misji pobocznej? Bo za dużo czasu się bawiliśmy chyba. Czy coś.
Przyjęto rozkazy. Lecę do miejsca ewakuacji. Zauważono flarę! Zająć się intruzami!
To jakieś żarty!
Leży? Świnka gdzieś tu biega.
Mhm.
O, ty! Ugryzła mnie!
Tak?
No!
Jest na czerwono.
Nie ma.
Co?
Posiłki są już w drodze!
O, snajper. Chyba.
Nie mogę czekać, Voodoo. Macie trzydzieści sekund i mnie nie ma.
Dobra.
Bardzo kurwa śmieszne.
Czas spiżać.
Ui.
Bye bye. Bestie. Dwie bestie zostały za nami. Świnia i predator. Predator sobie pewnie odreaguje na świniaku.
Cieszę się, że wyszliście z
<laughs>
No.
tego cało. Cholernie dobra robota, drużyno.
Yeah. Jej, mam kolimator. M cztery.
Beautiful.
Ja nie wiem, ten gościu chyba chciał obczaić naszą ucieczkę, ale coś mu nie wyszło.
No chyba nie był zbyt obczajony predatorem generalnie.
Mi się wydaje, mi się wydaje, że on pobiegł do jednego miejsca ewakuacji, ale niestety to nie było to. <laughs> Coś mu nie pykło.
<laughs>
Dobra. Modyfikuj broń, optyka, celownik Z cztery.
A gdzie jest? A, supresor, level czwarty.
No dosłownie świna się, świnia się na mnie rzuciła i miałem czerwony ekran.
Ona była na czerwono też.
Bo oznaczyłem ją.
Potem. A, okej.
<laughs> Strzelam z karabinka, ona nic. Wyciągam szczerbę. <laughs>
<laughs> Dobry świniak pancerny.
No.
Dobra, ja mogę zagrać jeszcze jedną i będę leciał.
Dobra.
Zaraz będę.
Okej.